Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Kukman, a to jest pokaz adaptera od firmy Bitfunx dla Sony PlayStation jeden i PlayStation dwa. Rozpakujemy sobie. Dzisiaj mi przyszła ta paczka. Nawet nie otwierałem jeszcze. Czyli jest piękna instrukcja. O! Proszę. Nawet są screenshoty. Jest sam adapter. Już pokazywałem na moim kanale z tej firmy adapter do Dreamcasta. Tym razem mi przyszedł o coś tam w środku lata. Taka niezbyt konstrukcja fajna. Mamy sam adapter, czyli z jednej strony wciskamy do PlayStation jeden albo do dwa. Z drugiej strony mamy H D M I i jest tutaj przełącznik. Jeżeli zrobimy sobie zooma, o, nie wiem, czy będzie widać. Spróbujemy kliknąć, może się uda złapać zooma. Jest napis Y, P, B, P, R i R G B. Z, z tej strony mamy U S B mini. Jest to do zasilania, nie do każdego, teraz nie pamiętam. Zaraz zobaczymy w instrukcji. Zasilanie jest potrzebne chyba do tego, żeby ociągnąć właśnie sygnał z PlayStation dwa. Czyli w ten sposób, jeżeli jest podłączone, to jest wyższa, wyższa rozdzielczość, R G B to jest niższa rozdzielczość i R G B działa na PlayStation jeden, a ten e, niby komponent nie działa na PlayStation jeden. Zobaczmy, czy coś jeszcze jest w kartoniku. Proszę, jest kabel e, H D M I. Fajny kabel H D M I i jest kabel micro U S B. Więc sobie ten kabelek H D M I zostawimy albo wyciągnę, bo może przez przypadek wywalę karton. I tak to wygląda. Na czym będzie polegał mój test? Mój test będzie polegał na tym, że podłączymy sobie na PlayStation dwa, podłączymy sobie ten adapter, który mi nie łapie ostrości. Uwaga, o, złapało. Ten adapter podłączymy do PlayStation dwa, uruchomię parę gierek, poszukam, które są, y, powinny się uruchamiać w wyższej rozdzielczości i będzie podłączony w ten sposób i, porówna, i porównamy go z adapterem, którego można kupić bez problemu w Polsce na polskich portalach aukcyjnych, czyli tanią chińską e, zabawkę Made in China, na tym jest napisane, więc, ale to też jest produkowane z Chin, bo ja to zamówiłem na AliExpress, więc porównamy sobie obrazy z tego PlayStation dwa, tego chińskiego, co można kupić sobie w Polsce bez większego problemu, bo teraz coś około czterdzieści złotych to kosztuje, do tego troszkę droższego Bitfunxa. A drugi test przeprowadzę na PlayStation jeden, czyli przełączymy tutaj na R G B i porównamy sygnał z tym badziewiem, bo to jest badziew. To jest po prostu porażka, to jest do PlayStation dwa to się nie nadaje, bo jest zdecydowanie gorsze niż to, więc nie polecam tego do PlayStation dwa. No ale PlayStation jeden przesyła obraz, ale no jest no, brzydki. Zobaczymy, jak sobie poradzi Bitfunx i sobie porównacie, jak to wygląda między tym a tym. I to było na tyle mojego gadania. Zobaczcie sobie, jak wygląda e, test z paru gierek na PlayStation dwa i na PlayStation jeden.
Come on! Get your cameras ready, folks. This ain't gonna last long.
Round one. Fight. You win.
Spirits, give me strength.
Round one. Fight. You win.
Round one. Fight. You win. Round two. Fight. Round one. Fight. K O. You win. Round two. Fight.